Z Ewangelii Świętego Jana.
Jezus natomiast udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on, usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego.
Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz?
Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli go o co oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich.
Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem.
I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej.
Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił?
Nikt, Panie.
I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz.
Do Jezusa przyprowadzono kobietę pochwyconą na cudzołóstwie. Prawo nie tylko zabraniało tego, ale nakazywało karać takie postępowanie śmiercią. Po dosyć gwałtownym początku sceny i wielkim poruszeniu, jakie wywołało przyprowadzenie i oskarżenie kobiety, mamy spokój i ciszę Jezusa, Jego chłodny dystans do wszystkiego. Mamy także ciszę kobiety, która bezsilnie znosi konsekwencje swego postępowania, ale i furii innych. Mamy w końcu spotkanie twarzą w twarz Jezusa z kobietą, w którym Jezus pokazuje, jak należy podchodzić do grzechu i do słabości innych.
Wyobrażenie miejsca. Zapada noc. Jezus po płomiennym wystąpieniu w świątyni udaje się na spoczynek na Górę Oliwną. Widzimy go znowu o brzasku w świątyni, nauczającego lud. Obserwujemy grupę uczonych w piśmie i faryzeuszów, którzy przyciągają do niego kobietę. Możemy oczyma wyobraźni przyjrzeć się tej scenie. Jak ona dla mnie wygląda? Jaka jest ta kobieta? Jak się zachowuje? Opiera się, czy też bezwolnie poddaje się oskarżycielom? Jak liczna jest ta grupa osób? Posłuchajmy rozmowy tych ludzi z Jezusem. Możemy przyjrzeć się ich złości i chęci przychwycenia Jezusa na czymś złym, co dałoby im powód do oskarżenia Go. Ich zachowanie jest motywowane złością, gwałtownymi emocjami. Spróbuję to zobaczyć wzrokiem mojej duszy i przyjrzeć się zwłaszcza temu, co bardziej dotyka mojego wnętrza, co mnie ciekawi, irytuje. Jakie wrażenia wywołuje we mnie postawa Jezusa? Jakie uczucia żywię w stosunku do kobiety? Spróbuję zobaczyć miejsce tej sceny, jak ono wygląda. Prośba o owoc. Proszę tutaj o to, czego mi teraz najbardziej potrzeba. Powierzę się Bogu w moich słabościach, prosząc Go o łaskę nieoceniania innych, niepotępiania ich, patrzenia na nich wzrokiem Boga. Punkt pierwszy. Zaślepieni złością. Spróbujmy się najpierw przyjrzeć temu, co się dzieje w tej scenie. Na pierwszy rzut oka wydaje się, iż gorliwi, religijnie uczeni w piśmie i faryzeusze starają się, aby prawo było zachowane i przestrzegane. Kto je przekroczył, powinien ponieść karę. Mogliby się więc wydawać gorliwymi wyznawcami i obrońcami czystości wiary i obyczajów, gdyby nie jeden mały szczegół, o którym ewangelista wspomina. A mianowicie to, że nie mają oni czystych intencji. Nie działają według tego, co mówią. Ich prawdziwym celem było bowiem przychwycenie Jezusa na czymś, co dałoby podstawy do jakiegoś oskarżenia. Faryzeusze i uczeni przyprowadzają zatem kobietę, robiąc wrażenie, że dla czystości obyczajów to czynią, ale tak naprawdę to uczynili to przeciwko Jezusowi. Nie mają właściwych motywów działania, prowadzą podwójną grę. W ich przypadku było to działanie świadome, albo też ulegli zaślepieniu.
Chęć pozbycia się tego niewygodnego nauczyciela była na tyle silna, że postanowili uciec się do nieuczciwości. Świadomość tego, iż motywacje naszego działania nie są czymś oczywistym, prowadzi do konieczności przyglądania się tym motywacjom i szczerości wobec siebie w tym względzie. Potrzeba nam jasności co do naszych prawdziwych pobudek postępowania. Trzeba nam się pytać o to, co motywuje nasze działanie, co motywuje naszą pobożność, nasze odniesienie do innych, nasze angażowanie się w sprawy społeczne czy działalność dobroczynną. Trzeba nam odpowiadać na pytania o to, co jest niejako na samym dnie naszych dążeń. Same bowiem słowa, nawet te najpiękniejsze, nie są wystarczającym świadectwem. Potrzeba czegoś więcej. Przyjrzę się więc moim motywacjom życia religijnego. Jakie skojarzenia, obrazy pojawiają się we mnie, kiedy słyszę te słowa. W jakim kierunku idą moje myśli? Postaram się w pełnej szczerości wobec siebie i Boga popatrzeć na prawdziwe motywacje mojego postępowania. Punkt drugi. Kto jest bez grzechu? Łatwo jest rzucać oskarżenie, łatwo jest być podejrzliwym w stosunku do innych. Niezmiernie łatwo jest przy tym powoływać się na prawo, domagać się tego prawa wypełniania, ale w sposób i w stopniu wygodnym dla nas. Tak. Jezus znał prawo, wiedział o przepisach, ale jednocześnie jego postępowanie jest okazją do uczenia się tego, co jest sercem prawa, co jest jego istotą, a nie tylko bezduszną jakąś literą. Jezus przyszedł bowiem nie po to, by znieść przymierze, ale żeby je wypełnić i udoskonalić. Pokusa odrzucenia prawa jest równie niebezpieczna i szkodliwa, jak pokusa nierozumnego, bezdusznego stosowania tego prawa. Odpowiedź Jezusa na nalegania uczonych w piśmie i faryzeuszów była dla nich kubłem zimnej wody. Ich wzrok bowiem został przeniesiony z kobiety, którą chcieli potraktować jako swoje narzędzie, na nich samych i na ich grzechy. Mieli oni bowiem świadomość swoich słabości. Zdali sobie sprawę, iż zostali zdemaskowani w swoich zamiarach i nie doprowadzą ich do końca.
Podobna sytuacja może się zdarzyć w życiu każdego człowieka, każdego z nas. Pokusa oskarżania innych jest bardzo silna. Im częściej doświadczamy własnych słabości i bolejemy nad niedoskonałością, tym bardziej chcemy znaleźć jakiś tego powód. Inni są dla nas zagrożeniem, ponieważ mogą być lepsi, bardziej doskonali, czego my nie umiemy znieść. Mogą nam przypominać o naszej niedoskonałości. A nawet kiedy widzimy ich grzeszących, ogarnia nas złość, bo jest to przypomnienie o tym, co w nas słabe i grzeszne. Przyjrzę się więc temu wszystkiemu w moim doświadczeniu, co jest dla mnie trudne do przyjęcia, czego się boję, wstydzę, czego nie chcę okazać. Przyjrzę się moim reakcjom na doświadczenie grzechu. Postaram się też zobaczyć moje reakcje na grzechy innych, jakie echo pozostawiły we mnie słowa Jezusa. Czy mam skłonność obserwować innych, z nimi się porównywać? Czy boję się być gorszy, bardziej negatywnie oceniany, niż w rzeczywistości jestem? Punkt trzeci. Gesty Jezusa. Zachowanie Jezusa w kontemplowanej przez nas scenie Ewangelii jest z całą pewnością niezwyczajne. Tylko raz mamy w Nowym Testamencie wspomnienie o tym, iż Jezus pisał palcem po ziemi. Możemy przypuszczać, iż wiedział, z jakimi zamiarami przyszli do Niego owi uczeni w piśmie i faryzeusze. To był jakoś Jego sposób na zachowanie odpowiedniej perspektywy, spojrzenia na całą sprawę i dlatego nie dał się ponieść swoim emocjom. Zapewne wielu z nas mogłoby się zastanawiać, co też takiego Jezus pisał. Ale przecież nie to jest tak ważne, jak sam gest, który zresztą może się też odwoływać do biblijnych przykładów. Kiedy bowiem po uprowadzeniu narodu wybranego do niewoli babilońskiej zniszczono świątynię w Jerozolimie, wykradziono sprzęty świątynne i zbezczeszczono je, Baltazarowi ukazał się dziwny znak. A mianowicie urządził on ucztę dla swych możnowładców i wtedy, w czasie biesiady, kiedy używano skradzionych naczyń ze świątyni, ukazały mu się palce ludzkiej ręki, które pisały na ścianie królewskiego pałacu słowa, które były zapowiedzią upadku Baltazara.
Pisanie Jezusa palcem po ziemi zapewne było podobnym gestem, który uczonym w piśmie musiał przywoływać na pamięć fragmenty, w których takie prorocze działanie było znakiem od Boga. Przyjrzę się tym wydarzeniom mojego życia, w których czułem, że Bóg chce mi coś szczególnego powiedzieć. Chodzi o doświadczenia, w których czułem obecność Boga, a nie o poszukiwanie cudowności czy jakichś paranormalnych zjawisk. Bóg bowiem posługuje się wydarzeniami, ludźmi, ich działaniem jako gestem swojej obecności, jako znakiem pouczającym dla mnie. Czy coś takiego się działo w moim życiu ostatnio? I jak na to zareagowałem? Rozmowa końcowa. W rozmowie końcowej stanę przed Bogiem, prosząc Go o łaskę spojrzenia na słabości innych Jego oczami. Porozmawiam z Nim o tym, co w czasie tej modlitwy było dla mnie najtrudniejsze do przyjęcia.